Choć pierwsze wzmianki o Żydach w Stoczku Łukowskim pojawiały się dopiero na początku XIX wieku, to społeczność ta rozwijała się tutaj bardzo szybko, a z relacji i dokumentów wynika, że żyli w symbiozie z Polakami. Jarmarki na tym rynku przyciągały kupców z różnych miast.
Oni byli sobie potrzebni, mieli swoje młyny, warsztaty tkackie, takie typowe usługi spełniali dla pozostałych mieszkańców. Nie było piekarników w każdym domu. Był jeden duży piec, czy taka piekarnia, gdzie kobiety, zarówno Polki, jak i Żydówki, przygotowywały na swoje święta pyszne smakołyki i tam te chałki razem wspólnie piekły. Przy okazji pewnie były i rozmowy, i o dzieciach, i o życiu.
Według spisu z roku 1846 mieliśmy tych Żydów 34%, a przed wybuchem II wojny światowej prawie 70%, więc no, rozwój demograficzny jest bardzo dynamiczny. Zajmują się handlem, usługami, pośrednictwem finansowym, ale mamy też lekarzy. Był taki lekarz żydowski Fischer, bardzo znany, praktykował tutaj w Stoczku Łukowskim. Byli też nauczyciele Żydzi, między innymi słynny tutaj nauczyciel Abraham Karp.
Że te relacje były bardzo dobre. Świadectwem tego może być szkoła i klasy, do której chodziły dzieci wspólnie i to łączyło te rodziny. Byli razem, uczyli się tych samych przedmiotów. Modlitwę, którą odmawiali przed lekcją, była modlitwą i żydowską, i katolicką. To nikomu nie przeszkadzało.
Miasto było bardzo zniszczone na początku września 1939 roku przez pododdziały niemieckiej dywizji Kempf. No i oczywiście płonęły tutaj domy żydowskie.
Kiedy tylko rozpoczęła się wojna, to już 6 września 1939 roku spadły pierwsze bomby na Stoczek, a 12 września przyjechali Niemcy, dookoła całego miasta ustawili takie straże. Dom po domu chodzili, palili, spalili calusieńkie centrum miasta. Nie został ani jeden dom. Spłonął zabytkowy ratusz. Wszyscy mężczyźni zostali zamknięci w kościele. Kobiety zostały na rynek spędzone. Miasto paliło się właściwie kilka dni, zanim to się zakończyło.
Przed nami mamy fragment toy, która została wyniesiona z jakiegoś spalonego domu. Nie było getta takiego ogrodzonego jak w innych miastach. Po prostu był teren wyznaczony, gdzie powinni znajdować się Żydzi. W 1942 roku rozpoczęto akcję wywożenia. Kilka było takich akcji wywożenia Żydów. Natomiast likwidacja getta nastąpiła znowu 12 września, tej feralnej daty. Podzielono całą społeczność żydowską, około 2,5 tysiąca, które jeszcze pozostały w tym getcie, na dwie takie kolumny. Kulminacyjne spotkanie tych wszystkich, którzy mieli tam dojść, to było w Parysowie. Z Parysowa zostali wywiezieni koleją do Sobolewa, a z Sobolewa po prostu do Treblinki, tam zostali straceni.
W czasie marszu doszło do masowych rozstrzeliwań. Około 200 osób pochowanych zostało w masowym grobie. Niektórym udało się uciec z transportów i ukryć w lesie lub w domach Polaków. O pamięć o dawnych sąsiadach dba przede wszystkim Towarzystwo Przyjaciół Stoczka Łukowskiego, ale też miejscowa szkoła, do której czasami docierają grupy z Izraela i szukają śladów swoich bliskich, choćby w szkolnych księgach.
Zajmujemy się dokumentowaniem, upowszechnianiem, zdobywaniem wiedzy, przekazywaniem kolejnym pokoleniom, całą przeszłością historyczną, kulturową. Staramy się zachować tę pamięć tej społeczności żydowskiej. Wydanie Stoczek z dziejów miasta, czyli opisując bardzo ciekawe informacje na temat życia po prostu społeczności żydowskiej. Robiliśmy też w kolejną rocznicę wyprowadzenia Żydów, takie spotkanie, taką lekcję otwartą.
Była historia Żydów, były tańce żydowskie, była prelekcja, była prezentacja, była muzyka żydowska, były kulinaria.
Pisząc książkę o Żydach stoczkowskich, przeprowadzałam wywiady i wiedzieliśmy, że jeżeli się tego teraz nie zrobi, kiedy jeszcze są świadkowie tamtych czasów, to już nigdy z tej pierwszej ręki informacji nie będzie.
Efekt tych prac to nie tylko spotkania czy publikacje, ale także dbanie o to, co pozostało. Teraz najważniejszym celem dla osób działających w towarzystwie jest zadbanie o kirkut, na którym rośnie las, o ogrodzenie i oznaczenie cmentarza.
Jesteśmy na etapie szukania środków na to. Mamy pewną koncepcję. Zostaną poczynione daleko idące kroki w tym temacie, żeby nie wstydzić się tego miejsca. Jesteśmy to winni tej społeczności żydowskiej, która mieszkała w Stoczku. I myślę, że do końca roku 2023 będziemy mieli miejsce, które będzie pokazywało 200-letnią tradycję miasta z ludnością żydowską.
Wtedy byłaby szansa, aby prawdopodobnie jedyna ocalała macewa z tego cmentarza, choć okaleczona, wróciła tam, gdzie jej miejsce.